Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tego spotkania. Przyjeżdżając tutaj, wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężko, gdyż Asseco to jest młoda drużyna, która wiadomo, to co ma, to będzie starała się wyszarpać. I tak również było w drugiej połowie, gdzie przez nasze jakieś tam błędy, niekonsekwencje w ataku straciliśmy sporo punktów i, i ten mecz, mimo tego, że teraz patrzymy, jest trzynaście punktów, był tak naprawdę na styku cały czas. No ale chwała im za to. Nie wiadomo, co by jakby się mecz potoczył, gdyby zagrali tak agresywnie w pierwszej, w pierwszej połowie jak w drugiej.
Szkoda na pewno tego meczu, że, że przegraliśmy go. No, wszystko, zawiniła na pewno słaba pierwsza połowa. Wyszli, nie wyszliśmy dosyć agresywnie, przez co Krosno odjechało. Później musieliśmy gonić. Następne kwarty wszystkie były na styku, ale to nie wystarczyło. Przegraliśmy przez słaby początek.